Ej, cześć! Siemanko wam wszystkim! a z tej strony pierwsza to Nie, to kolejny odcinek zagramy w GTA V. jest a nie jest, dobra. Zmierzamy do Dave'a, ponieważ ten kapucyn coś od nas chce. Mnie i naszego przyjaciela... Jak mu tam leci? Michaela, o właśnie. Hello? Slick. Oh, you must be boy. O, oh, man! Sometimes enlightenment. It can be a real bitch. Good to meet you. yeah, likewise, homie. we hear you're a competent repo guy, yes? yes, it's kind of like a little hobby of mine, requisitioning the underappreciated possessions of my contemporaries for some wealthy communists in china who will value them much more. <laughs> what? robbing my so-called friends, slick? why? why? because they have things nobody else has, because they can afford it, because frankly, i'm rich enough to do whatever the fuck i want, and you're poor enough not to ask me any goddamn stupid questions. now, i mean that as a friend. Namaste. Oh, nice fucking speech about the value of friendship. Oh, of course, you must be the creepy one. And that's coming from you, please. Mm. What's going on? You're going to dress up as traffic cops and you're going to rob two trust fund kids that I know and dislike intensely. Why? Oh, can get oh, a Michael. Price for the No, you're my son, group. Complete the work, you'll all be well paid. You're late, sugar tits. Yep. So what's going on? Oh, oh, you finally get to realize your childhood dream and dress up as a cop. Mr. Weston's research team suggests the two boys like to ride on the Sonora Freeway. Sounds manageable. Hey, you two, get going. Ooh, let's go, T. Dog, I don't know if this shit is for me, homie. My life's already way the fuck out of control. All right, look, I'm a Darwinist, brother. All right, some prosper and some struggle now are you out of your goddamn mind this is your lucky break choose now are you gonna do this or have you simply found your level in life i guess we'll find out yeah i guess we will homie no to idziemy na stację, więc znowu... Jak maserati trochę wygląda, O, nie lubię tego maserati. Dobra, jedziemy, bo tak to wiecie, nic nie zrobię, ciekawego. A tak to trzeba się czymś zająć, bo takie piprzenie się jest nic warte. I znowu jadę sam. Nie, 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 nie. Oh, nie ma tak porządnie z rana przyjebać w mury. Ojeje. O, ja, ja, ja. o, jak się Jaka fajna pogoda się... Z... Ja, ja lubię jak się właśnie z nocy robi taki dzień. Stoisz na reklamie i też słoneczko tak pięknie zaczyna świecić w ogóle. No nieważne. Eee, będziemy za jakieś półtora kilometra do miejscu. O, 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 o. <laughs> hey, <Frank. laughs> hey, I'm nearly with these dudes, man. You guys comfortable on your end? Yeah, I guess we look pretty ridiculous. <laughs> All right, man, look, I'll see you soon. Yeah, we'll pick you up coming through Grapeseed. Get the drivers there and get them going at speed. Spoko. Whoa, it's a Volvo. How about we see which one of you two is for real? So get in your cars and let's see if they move as fast as your mouth. The fool wants to race us. We were just getting out of here anyway, <laughs> All right? Off oh, duba. Na razie daje radę jakoś bez tego. Łohoho, wow, było blisko. Na razie cały czas, wiecie, trzymię, cały czas palec wciśnięty na maksa i, no i jako tako nie umiem ich ścignąć na razie. Coś tam działam, ale to nie, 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 nie. No, Chciałbym więcej, o, o. Każdy by chciał więcej. Nie odzywam się, bo się skupiam nad tym, co robię, żeby nicło nie spieprzyć. Gazuję jak posrany i nie umiem ich wyprzedzić, no. Dupiaty wóz mi dali. Hmm. O, pięknie. Jednego epicko śmigłem. Ale pewnie mnie zaraz typ dogoni. Więc... O, dzwonię do Michaela i zwolniłem. Ewidentnie zwolniłem. Hey, we coming up now. It in a few Got it. Oh, yeah. Whatever. Here they come. Oh, ho, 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 ho. Ja pierdzielę, ale stroje fajne. Nie stop with us back here. We gotta get right up behind them. This one's on the wrong side of the Nie ma tak wtyki, nie? I no jeszcze tak piękny motwor. Motwor, hehe, <noise> motor. Na co robię? Trevor jest nawet szybszy ode mnie. Gotam it! Ciś tym złomem! Wo Jak sodu, A bo im się pali, bo skończy. Eee, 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 bo nie zatankować zatankować, frajerzy. <grym, <grym,> Może nie wiem, wszystkiego się dowiemy na miejscu. Wo ale byś trafor zarypał. Ej, jakie pół stanu! No. <grywa> <grywa> A grzeje do przodu! Ile fabryka daje, ale nie umiem ich chycić! A tam Trevor co czas mordę drze. O, o, o. <grywka>

Officer, this entirely necessary? Yes, it is. Get on. Come on. Hands on the car. Let's go. Come on. Get out of the fucking car! Hey! Hey, hey, hey! What are you doing? Fucking car. Alright, we gotta make sure. Get out of the fucking car, you pint-sized prick! you, you little shit, get the fuck out of here! Go Oh, Ooh, the one are we Oh, fuck you! A tym jak się jeździ?

Oh, I think I love you. I make you a hardy. Suabo. have a real race. Devon's lonely lawyer says go to Hayes Auto in South L.S. So that's where I'll be waiting. We'll see about that. I vote we indulge his childish need to play. Besides, it's his head on the block if they get scratched. Aha, spoko. O nie! Kurwa, zaczytałem się i mnie wyprzedził, no! A, nie da mi się wyprzedzić! Michael! Eee, nie mogę. Ale za to Prowadzenie wzrasta mu. Powoli. prawo Robi. Come on, keep up. <laughs> Daję tak tak, tak, powiedzieć o tym, że nie ma w tym miejscu. Nie ma Fuck, nie mogę się Nie umiem się skupić nad jednym, i nad drugim. Po prostu ciężko czasami jest, naprawdę. Wow. O oh yeah, Trevor pierwszy. Gentlemen, I love you all. Oh, God, this is going to be fantastic. One kid and two old creeps. Who the fuck would have thought it? Gentlemen, move the vehicles. Hey, gimme five, five, and five. Oh, oh hey, chest kiss, homie. Boom. Dog, come on, man. You got the fuck. <laughs> so fucking. Leave. Hey, look, oh. you finish the job, you get the paper. But. The order was for five cars. If I'm not mistaken, that's only two. Just give me the fucking money now. Oh, I ain't so scared. I really, really am. But you know what? I'm a payment on completion, of work type of guy. You don't like the job? Take a fucking walk. Like, hey, come on, man. Hold on. So what's next, man? Well, it's the Z type. Chad Mulligan. Lay it on him, kid. Mulligan's a record producer. He's going through a messy divorce. He's hiding his valuable assets, including the cars, so that makes it complicated. He'll clock any ground surveillance we run. All we've got to go on is that the car's in a lockup in Howick. So we just go house to house? Not quite. We have access to an LSPD helicopter. The computer on board can ID pedestrians from a chip in their driver's license. Find Mulligan and Howick, follow him to the lockup. Someone on the ground collects the car. All right, so who does what? You're not needed for this job. Phillips, you're in the chopper, Clinton, you're on the ground. Yeah, I don't understand the deal between you two. Yeah, well, I don't understand the deal between you two either. But you know what? Life is just one long mystery. Bye-bye, gentlemen, and stay spiritual. Oh, and Michael, I'll be in touch about your friend, Solomon. Alright, good. No, you don't show sebrach. O, oh, i teraz gramy Michaelem. spoko. O, oh yeah. To musiało zaboleć. W takim razie trzeba by gdzieś jakiś, jakąś samochodzik zdobyć, co nie? Mogę tu wejść? Nie. Czemu nie mogę biegać? Mogę biegać, no. Przydałby mi się jakiś wóz, jakiś wóz. Ty tym jeszcze nie jechałem, Co za safe oh. jedziemy do S. do Salomona. Du Spiećcie mi z drogi. <gry>

Spoko. Jedziemy do Salomona. Aaaaa. O, mogę sobie kupić pałkę policyjną. No i nie pykło. Nie chciałem go potrącić, panie władzo. On mi sam padł pod kółko. Dobra, moi kochani, ja ucieknę przed policją i żegnam się wam, wa z wami w tym odcinku. Trzymajcie się na razie. Pa pa.